Hej, hej, hej. Na początek ogłoszenia parafialne. Dzisiaj mam urodziny, więc jeśli chcecie, możecie mi składać życzenia i takie tam różne. Pozwalam. No a teraz możemy już przejść do meritum. Na jakiś czas zrezygnowałem z kupowania legowych magazynów oferujących dodatki w postaci klocków, no ale prawdziwemu legomaniakowi ciężko przejść obojętnie, gdy w kolejnym numerze jednej z tych gazetek oferują nie jedynie ludzika z małymi dodatkami, lecz pełnoprawny mały zestaw. Oto więc jest specjalne wydanie magazynu LEGO Chima wraz z polybagiem Iceclaw's Ice Mech, czyli niedźwiedź i jego bojowa maszyna. Gazetka, super, super, no, jakieś komiksy, łamigłówki, tak, konkursy, reklamy, no, super, super, bardzo interesujące. To robi out, a my zajmiemy się tym, co naprawdę nas interesuje, czyli zawartością tej oto torebki. Sezamie, otwórz się. Oh yeah! Jej, jest mała instrukcja, jak fajowo. Fajne jest w tym polybagu to, że za cenę, jaką przyjdzie nam na niego zapłacić, dostajemy w sumie same ciekawe elementy. Dwie sztuki takich oto owadzich odnóży, debiutowały one, o ile się nie mylę, właśnie w serii Chima, jako odnóża pająków, trochę części znanych z serii Mixels, małych stawów kulkowych i ząbków, trochę przezroczystych klocków w kolorze Translight Blue i garstkę takich robocich łapek. Jest to naprawdę fajna kupka elementów przydatnych każdemu, kto lubi budować. Najwyższa pora zbudować nasz zestaw. Żeby was nie zanudzić, włączyłem swoje moce flesza, zatem budowa przebiegnie sprawnie. Tu, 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 tu. Bob budowniczy, wszystko rozpierniczy. Nie umiem śpiewać, ale bardzo to lubię. To, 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 to. A oto i nasz misiek w towarzystwie swego bojowego pancerza. Po budowie zostaje jeden element zapasowy. Minifig dołączony do zestawu to niedźwiedź polarny Iceclaw, przedstawiciel frakcji Lodowych Łowców, czyli tego złego stronnictwa w Legends of Chima. Tradycyjnie dla tej serii figurka wygląda naprawdę efektownie. Świetne są te motywy a la nieumarli, prześwitujące żebra czy strzępy skóry. Bardzo mi się też podobają te, nie wiem, tatuaże czy barwy wojenne na pysku miśka. Zwierzęcy łebek naturalnie można zdjąć, a na tradycyjnej minifigowej główce mamy nadruk posępnego pyszczydła i jakby odsłoniętych mięśni wokół jednego oka. Z tyłu natomiast kolejny misterny nadruk. Chwali się dbałość o takie szczególiki.
Naprawdę piękna robota. No i wreszcie sam mech. Konstrukcja jest malutka, ale wygląda nad wyraz efektownie. Przekonująca machina bojowa, obijająca wrogów wielkimi łapami. Jest to całkiem bawialne. Ramionami można poruszać w górę, w dół i na boki. Nogi, a raczej kaczkowate stopy, lepiej wyginają się na boki. Wychył do przodu i do tyłu jest praktycznie niemożliwy, z uwagi na konstrukcję stawów. Żeby wsadzić Iceclawa do machiny, trzeba odgiąć boki kabiny. Po zsunięciu z powrotem tych elementów figurka na pewno nie wypadnie, ale też siedzi na swoim miejscu dosyć luźno, bowiem nie przyczepia się jej na study. Nie zmienia to jednak faktu, że całość wygląda naprawdę fajnie. Jeśli miałbym się już do czegoś przyczepić, to może do tego, że siedząc w mechu misiek ma bardzo odsłonięte plecy, także wystarczy podejść go z dzidą od tyłu i już zostaje wyeliminowany z pola walki. Przydałaby się jeszcze jakieś dodatkowe zabudowanie tej sekcji. Szkoda też, że ludzikowi nie przewidziano żadnej dodatkowej broni do łapki. Może sobie jedynie podtrzymać dołączony do zestawu kryształ Chi. Pomimo mało mobilnych nóżek, mecha da się ustawić w fajnej pozycji. Na koniec jeszcze porównanie z jednym z kolekcjonerskich minifigów z saszetek i zbliżonym rozmiarowo mikselem Vamposem. Podsumowując, za niewielkie pieniądze dostajemy moim zdaniem jeden z najlepszych zestawów promocyjnych z ostatnich lat, a na pewno najlepszy, jeśli chodzi o samą linię Legends of Chima. Polybag przyciąga do siebie nie tylko efektowną minifigurką, ale też garścią ciekawych elementów, których takie nagromadzenie jest rzadkie. Gorąco polecam zakup wszystkim zainteresowanym tą serią, zwłaszcza że, o ile się nie mylę, minifigurkę Iceclawa można dorwać tylko w tym polybagu. I to jeszcze dodatkowo w ramach dodatku do którejś z tematycznych książek. Jest to więc dosyć unikalny ludzik, co na pewno każdemu łasemu na aspekt kolekcjonerski sprawi radochę. Biegnijcie zatem do sklepów, zanim wykupię ten numer. I trzymajcie się. Do usłyszenia.